Rhody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's
Tym razem zadziała mi wszystko. Moi drodzy, w ostatnim materiale podam wam skrótowo. W ostatnim materiale mieliśmy do czynienia z osobami, które pod, z mojego otoczenia były pod czas apokalipsy zombie w Dying Light dwa. W całym R P występuję ja, Lilijka, Emiczek, Kokiko, Ma-, Mateo, Revest, Fretka i Natalia z Koniarą też. Więc tutaj jakby ostatnie nasze spotkanie dotyczące tego. Okazało się, że póki co Revest, ja, Szalona Fretka, Koniara, ta Lilijka, Emiczek i Kokiko jesteśmy w jednym miejscu, a Natalia z Mateo są w drugim. Więc to tak, żebyśmy mieli w woli wstępu na dzisiejszy materiał. A też yy, dzisiaj omówimy sobie, że yy, w obu tych miejscach, w obu punktach w Villedor skończą nam się zapasy. To spowoduje potrzebę wyjścia na zewnątrz. A więc będę mówił, że tymczasem wy, gdy nadejdzie odpowiedni moment. Skoro wszystko jasne, to ruszamy. Mija kilka tygodni. Zebraliśmy wszyscy wiele y, zapasów, które nam starczyły na kilka pierwszych tygodni apokalipsy zombie w tym, w uniwersum Dying Light dwa. Przez ten czas wiemy już od y, różnych notatek terenowych, które, które były jednocześnie nagrywane i słyszane gdzieś w tle komunikatów oficjalnych o pozostaniu w domu przez doktor Katsumi Kobayashi, która była członkinią Rady Ludzkości, oraz przez wielu tych członków właśnie owej Rady Ludzkości, powoduje, że musimy zostać w domu i czekać na dalsze instrukcje. Sytuacja za drzwiami robi się coraz bardziej dramatyczna i jeszcze bardziej dramatyczna. Pewnego dnia słyszymy serię wybuchów, które mają tego, przy których okazuje się, że, czarny, że nastał czarny poniedziałek, gdzie to Wojsko zrzuciło chemikalia na miasto. Blisko tego miejsca będzie przebywać, będziemy przebywać my. A z kolei Mateo i Natalia będą na może nie tyle blisko tego miejsca eksplozji, co po prostu będą dalej nieco, nie? Żeby była taka jasność. W zabitych deskami miejscach nasze biomarkery, które pewnego dnia przynoszą pracownicy G R E, zaczynamy, zaczynamy rozumieć, jak działają. Na szczęście, w nieszczęściu G R E odkrywa, że my nie mamy, nie nosimy symptomów zarazy. Przynajmniej tak jest jakby w pewnym momencie. Bowiem jak się okazało, Szalona Fretka i ja mamy ślady po ugryzieniach, tylko że jesteśmy odporni na samą zarazę, nie? Yy, tylko że tego nie odkrywają pracownicy G R E, ponieważ postęp wirusa T H V zatrzymał się u nas na rozwoju podstawowym, czyli niby mamy jakieś umiejętności większe od innych, ale jednocześnie też nie będziemy zagrożeniem dla żyjących ludzi. Ale dla zasady, żeby się zakamuflować, zakładają nam te biomarkery, tak jak i reszcie, i zaczynamy i dalej stosujemy się do społecznej izolacji. Niemniej jednak w pewnym momencie naszej historii to komunikacja z G R E, jak i z resztą tych, tych członków Rady Ludzkości się nam urywa. Wybuch epidemii, które się dzieje, coraz bardziej wzrasta przemoc i agresja. Widać, że wojsko nad tym nie panuje i pewnego dnia ja określam, że każdy z nas musi zrobić sobie jakąś formę broni, bo ewidentnie sprawa wymyka się spod kontroli i mimo tego, że żyjemy w społecznej izolacji od reszty świata, to G R E już nam nie pomoże. Na pewnym etapie również zrzuty z zaopatrzeniem przestają się pojawiać, co pokazuje nam, że zostaliśmy zdani na siebie.
Tymczasem na drugim końcu tego wszystkiego u Mateo i Natalii również ustają zrzuty z zaopatrzeniem i Mateo również dochodzi do pewnego wniosku, że należy powiedzieć sobie wprost, że są zdani na siebie oraz że musimy działać sami. O ile u nich sytuacja jest raczej dość jasna, tak u nas, widzowie, to zaczynają się burzliwe debaty na temat tego, jak bezpieczne jest wyjście na zewnątrz, aby uzupełnić zapasy. Podejmuję więc decyzję, że skoro mnie nie zabiją, albo nie aż tak łatwo mnie zabić przez zarażonych, to że najłatwiej mi będzie się wydostać na dach. Postanawiam więc wyjść na dach i zobaczyć, co się dzieje. Biorę lornetkę i pewnego dnia wychodzę na zewnątrz i widzę, że miasto jest wyludnione. Dodatkowo pewne miejsce jest pokryte bardzo, bardzo dziwnymi chemikaliami i widzę, że każdy, kto tam przebywał, zginął albo zmienił się w zombie. Same wirali jest od groma na ulicy. Na szczęście z powodu odległości, w jakiej mieszkam od dachów, no to ten, no to na szczęście w nieszczęściu to moje mój, tego, mój wzrok widzi je bardzo dobrze, ale wirale mnie nie widzą. Wracam więc do bloku i mówię o sytuacji. W tym momencie zapada jednogłośna decyzja. Musimy zbudować sobie jakąś formę schronienia z lampami U V. O ile z lampami U V nie jest problem, bo G R E oraz wojsko na potrzeby tego, tej społecznej izolacji trzymało lampy U V, to mm, lokalizacja nie jest tak oczywista. No i w tym momencie nawiązuję kontakt z jedną z osób, które biegają często sobie po dachach I, czyli przez takich nocnych biegaczy. I pytam się go, czy wie, gdzie jest tego typu miejsce. Wskazuje mi on jeden z opuszczonych wiatraków, niemniej jednak mówi, że trzeba będzie oczyścić to miejsce z zarażonych i on by tego nie sugerował, ale jednak jeżeli zamierzam to zrobić, to, to już jest moja sprawa. Ja i REVEST decydujemy się wyjść, aby wyczyścić to miejsce z zarażonych. Niemniej jednak nie tylko ja wypatrzyłem sobie to miejsce, Mateo i Natalia również. Co jest też bardzo istotne w tej sprawie. W większości przypadków staraliśmy się przedostać między zarażonymi, nie wchodzić z nimi w konfrontację, skakać po dachach, żeby nie mogli nas dosięgnąć. Wirale z kolei bardzo skrzętnie eliminowaliśmy. Wiedziałem, że, bo czytałem wcześniej w gazetach na przykład o epidemii wirusa Haran z, właśnie z Haranu, że należy unikać absolutnie nocy. Na tę okoliczność będziemy musieli w ratach przygotować to miejsce. Oczywiście wirale były groźnymi przeciwnikami. REVEST musiał bardzo uważać na ugryzienia, bo o ile mi ugryzienie samo w sobie nic nie robi, to jemu mogłoby. W takim wypadku należy dość jasno powiedzieć, że tutaj, tutaj mamy do czynienia z osobami, które próbują przetrwać i zaczynam zauważać powstawanie rodzących się pewnych frakcji, nie? No i co możemy dalej powiedzieć? W ratach zaczynamy przygotowywać to miejsce. Niemniej zarażonych jest przytłaczająca ilość. I nagle na jednym z budynków spotykamy kolejnych ocalałych. Zapoznajemy się z Natalią i Mateuszem i zaczynamy wspólnie uważać, że razem będziemy w stanie osiągnąć więcej. Oczywiście Mateusz i Natalia również chcą przetrwać i zauważamy, że jednym z zarażonych jest mutant. Mateusz powie nam wprost, że już unieszkodliwienie mutanta nie będzie proste. I ja na to odpowiem, że na pewno bardziej prawdopodobne niż unieszkodliwienie przemieńca, nie?
I w takim wypadku należy dość jasno powiedzieć, że na tym etapie, parę tygodni już po y, wybuchu epidemii wirusa T H V, y, przemieńcy już przemierzają ulice, choć na pewno nie jest ich tak dużo. Pokazuję lampy U V, oni pokazują swoje i mówimy, że jak rozlokujemy to, to będziemy bezpieczni na noc, a po drodze jeszcze urządzimy to miejsce tak, żeby było bezpiecznie dla nas wszystkich. No i tutaj należy dość jasno powiedzieć, że jakby tutaj nie patrzeć, powiedziałem, że ale szamba narobiło G R E, nie? O samym G R E nie będziemy słyszeli o tyle, o ile, że, jednym z pra-, że jedną z pracownic G R E w tym wypadku będzie, będą dwie osoby z tej grupy. Moja siostra, Koniara, oraz Natalia. Jednakowoż też Natalia zaznaczy, że G R E nigdy nie chciało doprowadzić do takiego bałaganu i ewidentnie ktoś czegoś nie dopilnował. Efekt jest taki, że ja odkryję w ten sposób, że Natalia była z G R E, nie? W tym momencie powiedziałem, że nieważne skąd byliśmy przed epidemią, ważne, żeby teraz współpracować, aby przetrwać. I rzucę slang wytrzymać, by przetrwać. Przetrwać, aby wytrzymać, nie? Tą epidemię. No i teraz należy dość jasno powiedzieć, że zaczyna się starcie. Starcie, które zadecyduje o tym, czy będziemy w stanie się przemieszczać po mieście względnie bezpiecznie, mówiąc względnie, bo będzie trzeba się zbić w grupy i ewidentnie ci ocaleńcy z Villedor będą zbijali się w większe grupy, ale my będziemy jako tako pokazani jako ym, tak zwana brygada inkwizycyjna, nie? Będzie to coś na rodzaj takiego stwierdzenia takiej czwartej siły w mieście, nie? Której będziemy trzymali. E, oczywiście razem z tym wejdą też kolejne postacie do tego R P Story. Ym, ale żeby była jasność, takie postacie jak Aiden, Lawan czy Hakon również tutaj się pojawią.
Ale to dopiero z biegiem czasu. Pamiętajmy, że mówimy o pierwszych tygodniach po wybuchu zarazy. No i tak, po kilku dniach i nocach udaje nam się wybić wszystkich zarażonych i ustawić wszystko tak, że zaczęło działać. Niemniej jednak mówiłem, że największym problemem są zapasy, czy raczej ich brak. I na tę okoliczność lokalizujemy sklep, który nie został splądrowany, ale jest też ciemną strefą, z którego w nocy wyjdą zarażeni. I ja z Fredką podejmiemy decyzję, że z wiadomych dla nas przyczyn będzie nam o wiele łatwiej się przemieszczać z racji naszych możliwości, powiem to do Revesta tylko, żeby zdobyć jakieś pożywienie dla nas z tego sklepu. Revest się z tym zgadza i namawiam Matiego oraz Natalię, żeby dali nam to załatwić po swojemu. Mateusz nie rozumie, jakim cudem mielibyśmy to przetrwać, ale zgadza się finalnie i działamy dalej, nie? Rzecz jasna, jeśli chodzi o to, no to myśmy z Fredką zakradali tam, gdzie mogliśmy, to się zakradaliśmy. Tam, gdzie się dało, to się zabijało danych zarażonych. Oczywiście biorąc pod uwagę, że to będzie się działo w nocy, no to sytuacje też nie będą kolorowe, nie? No i tutaj należy dość jasno powiedzieć, że w samym miejscu, w samej ciemnej strefie panuje względny spokój, bo ten, bo Fretka i ja będziemy mogli na spokojnie pozbierać rzeczy, ale będziemy musieli to robić po cichu, bo teren tego sklepu patrolują przemieńce. I w pewnym momencie zbierania tego zacznie Fretka się zastanawiać, jak powiedzieć reszcie, że jesteśmy odporni, nie? Bo to robi się dziwne, że my wszyscy, ze wszystkich my, nasza dwójka jest w stanie tego. Oraz zaczyna się ona do mnie, zapytała się, czy jak myślę, czy więcej jest takich ludzi jak my w całym Villedor. Ja odpowiadam Fredce na tę okoliczność, że nie wiem i że tutaj w tym wypadku nie tego. Nie ma co o tym teraz myśleć. Najważniejsze to zdobyć zapasy dla naszych oraz uciekać z tego miejsca oraz zrobić to tak, żeby się ani nie zakleszczyć w tym wejściu, ani też nie zabić w walce z przemieńcami, nie? Mm, oczywiście y, y, szy-, szybko to myśmy nie wyszli, ale też wyszliśmy na tyle zgrabnie, że przemieńcy nas ledwo co zauważyli. Mm, jeden wskoczył, myśmy się schowali w wysokiej trawie.
I wyeliminowaliśmy go po cichu. Yy, po cichu nie oznaczało, że nie bez komplikacji zarobiłem kolejne dziabnięcie w ten sposób, ale mm, przynajmniej stwierdziłem, że to jak nie my, nie? A y, wracamy i oddajemy im y, tego zdobyte te zdobyte y, pożywienie i tak dalej. Oraz y, zaznaczamy, w jakim dawkowaniu może ktoś przyjąć to. Wyznaczamy również strażników, w sensie, że do nas dołączy jeszcze paru ocalonych, którzy dostaną swoje nazwy, swoje imiona ewentualnie w, po drodze. Oczywiście na ten moment jesteśmy po pierwszym starciu z zarażonymi i wiemy, że dzięki temu, co się wydarzyło, nasze życie nie będzie takie proste, jak się wydaje. Ale też stwierdzam, że slogan wytrzymać, by przetrwać to jest właściwy. I że wytrzymamy i damy radę to przeżyć. W tym momencie to jest zakończenie naszego R P Stories dzisiejszego, gdzie spotkaliśmy pierwszych zarażonych. Od razu powiem, że przy następnych R P Story będę robił różne podejścia. Raz będę ja z Fredką albo z kimś na głównych bohaterach, a raz będzie to na przykład, nie wiem, Lilijka, Emiczex czy ktoś jeszcze inny. Warto też zaznaczyć, że Emiczex ma tę samą wadę wzroku, którą miała, ma z-, w prawdziwym życiu, więc tutaj aktualnie ona nie widzi na jedno oko, przez co trudniej jej byłoby wymierzyć odległość. Mm, więc ym, ona w tym świecie musi nauczyć się żyć z tą wadą wrodzoną, nie? To jest taka dodatkowa kwestia. Ym, na górze tworzymy taki tor przeszkód, który próbuje Emiczex każdego dnia przejść, bo o ile Kokiko nie ma z tym problemu, to na przykład Lilijka ma lekki, a, a Emiczex próbuje dzień w dzień w, pokonać ten tor przeszkód, aby móc dołączyć do reszty i móc jakoś sobie poradzić. Czy jednak tak się stanie? Dowiecie się w następnych częściach naszego R P Story. Na ten moment, na naszej osi czasu, jesteśmy jeszcze na długo przed pojawieniem się Aidena. Ale to, co możemy powiedzieć o tym, co się do tej pory działo, to to, że wojsko już utraciło całkowitą kontrolę nad rozprzestrzenianiem się wirusa T H V, a samo miasto pogrążone jest w chaosie. Co się będzie działo dalej? Słuchajcie dalszych y, historii R P naszych, a się dowiecie. Widzimy się w następnej części. I oczywiście pora na reklamy.
Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, follow na Instagramie, Twitchu. Trzymajcie się, hej, hej, pa, pa.